W piątym odcinku magazynu Samorządu Województwa Warmińsko-Mazurskiego omówimy następujące tematy. Wstąpienie do Unii Europejskiej zostało podsumowane podczas uroczystej sesji Sejmiku Województwa. Muzyczny akcent w Filharmonii z okazji jubileuszu 15-lecia integracji europejskiej. Pierwszy lot do Krakowa odbył się ze znanym tenorem Jackiem Wójcickim. Apetyczna konferencja, czyli z wizytą w Starych Jabłonkach.
W ciągu 15 lat Warmia i Mazury zmieniły się nie do poznania. Wstąpienie Polski do Unii Europejskiej 1 maja 2004 roku wiązało się z wieloma korzyściami dla wszystkich województw. Dzięki licznym dofinansowaniom w naszym regionie zrealizowano i nadal realizuje się projekty poprawiające standardy w niemal każdej dziedzinie.
Przede wszystkim infrastruktura. Byliśmy zaniedbanym województwem, jeśli chodzi o infrastrukturę drogową, kolejową. W tej chwili mamy drogi krajowe, drogi wojewódzkie, lotnisko, modernizację dróg kolejowych, więc poruszamy się szybciej, bezpieczniej, bardziej komfortowo.
Warto także wspomnieć o działaniach w sferze kultury. Fundusze europejskie pokryły część kosztów związanych m.in. z budową Olsztyńskiej Filharmonii, remontem Teatru Jaracza oraz ochroną zabytków w naszym regionie.
Ostatni okres programowania, oś kultura, gdzie ponad 130 milionów euro było do wykorzystania, jest praktycznie rozdysponowana.
Wsparcie unijne obejmuje również politykę społeczną. Fundusze europejskie, chociaż duże, nie zaspokajają w pełni np. potrzeb osób niepełnosprawnych. W tej dziedzinie jest jeszcze wiele do zrobienia.
Opiekun dzisiaj musi pracować 24 godziny na dobę i nie ma szans na odpoczynek, więc planujemy takie wsparcie. Mam nadzieję, że to się uda już na pewno za pośrednictwem przyszłych funduszy unijnych na lata 21-27.
Możliwość realizacji wielu projektów to tylko jeden z pozytywnych aspektów integracji europejskiej. Dla naszego województwa, jak i całej Polski, ten fakt jest ważny również z innych powodów.
Unia Europejska też powstała po to, żeby rozwiązywać problemy, ale żeby był konsensus, żeby nie było konfliktów tych zbrojnych, tych globalnych i ponad 70 lat mamy pokoju, a to jeżeli chodzi o Polskę jest wyjątkowe.
O tym, jakie znaczenie dla Warmii Mazur miało wstąpienie do Unii Europejskiej, przypomniano podczas uroczystej sesji Sejmiku Województwa.
Warmia i Mazury świętują 15-lecie Polski w Unii Europejskiej. W Olsztyńskiej Filharmonii z tej okazji odbyła się galowa część uroczystości. Podczas wydarzenia samorządowcy dokonali bilansu naszej obecności w Unii Europejskiej z perspektywy regionu.
15 lat temu byłem wtedy przewodniczącym Parlamentu Regionalnego naszego sejmiku. Pamiętam dokładnie ten dzień. Jak oceniam, powiedziałbym nawet może jednym słowem. Otóż w województwie warmińsko-mazurskim praktycznie nie było żadnej inwestycji centralnej, żadnej inwestycji takiej stuprocentowo rządowej. A to oznacza przez te 15 lat wszystko, co osiągnęliśmy, infrastruktura drogowa, kolejowa, wszystko, co mamy do tej pory, to jest dzięki pieniądzom Unii Europejskiej.
Warmia Mazury rozwija się doskonale, jeżeli chodzi o urbanistykę, jeżeli chodzi o infrastrukturę transportową, drogową, kolejową, ale również te dziedziny związane z ochroną życia, turystyka, rolnictwo bardzo mocno przecież zmieniło swój obraz.
Polska jest członkiem Unii Europejskiej od 1 maja 2004 roku na mocy traktatu akcesyjnego podpisanego 16 kwietnia 2003 roku w Atenach, stanowiącego prawną podstawę przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. A co do tej pory, dzięki środkom unijnym udało się zrobić w miastach regionu Warmii i Mazur.
Na różnego rodzaju działania, które miały przede wszystkim tworzyć nowe miejsca pracy, budować świadomość, kapitał ludzki i podnosić właśnie tym samym poziom naszego życia. I tutaj bym przypomniał największy nasz projekt, 650 milionów złotych, to modernizacja i wprowadzenie całego systemu transportu zbiorowego do miasta Olsztyna, razem z tramwajami, razem z buspasami, z modernizacją naszych dróg, ulic, również zakupem inteligentnego systemu sterowania ruchem, z budową zajezdni tramwajowej, z budową zajezdni autobusowej, która powstała przy ulicy Sikorskiego. I naprawdę było to dla nas ogromne wyzwanie.
Co by było, gdybyśmy jako samorząd miasta nie pozyskali pół miliarda złotych, czyli 500 milionów złotych na inwestycje, że nie byłoby dzisiaj promenady miasta Ełku, nie byłoby zakładu unieszkodliwiania odpadów, nie byłoby amfiteatru, nie byłoby zmodernizowanego Ełckiego Centrum Kultury, nie byłoby Parku Naukowo-Technologicznego, nie byłoby obwodnicy miasta Ełku, nie byłyby zmodernizowane piękne kamienice, nie byłby zmodernizowany Park Solidarności, kamienica pozarządowa, nie powstałyby parki i skwery w naszym mieście, nie byłyby realizowane projekty społeczne związane z ekonomią społeczną, organizacje pozarządowe nie miałyby wsparcia, a przedsiębiorcy nie mieliby urządzeń i maszyn działających w oparciu o nowoczesne technologie.
W trakcie gali uhonorowano wybitne osobistości za szczególne zasługi dla województwa warmińsko-mazurskiego. Wśród wyróżnionych byli m.in. radny województwa Jarosław Słoma, dyrektor olsztyńskiego WORD-u Stanisław Szatkowski oraz poseł RP Urszula Pasławska. Wydarzenie zakończył koncert Orkiestry Symfonicznej Olsztyńskiej Filharmonii.
Kto jeszcze nie widział, to ma okazję zapoznać się z nowoczesnym obiektem w Szymanach, jakim jest port lotniczy Olsztyn-Mazury.
Od 2016 roku ponad 300 tysięcy pasażerów. W tym roku mamy ważną liczbę, 140 tysięcy do przewiezienia i na dzień dzisiejszy już ponad 40 tysięcy jest zrealizowane, także myślę, że spełniamy te wymogi, które były w projekcie unijnym.
25 kwietnia zapoczątkował nowe połączenia polskich linii lotniczych LOT z Mazur do Krakowa. Do wspólnego podróżowania zaproszono Jacka Wójcickiego. Znany śpiewak tenorowy Szymany ocenia wysoko.
Tak się miło zdarzyło, że włodarze wybrali moją skromną osobę na ten inauguracyjny lot i na koncert, który się odbył wczoraj w Filharmonii w Olsztynie, gdzie no, propagowaliśmy, otwieraliśmy tę trasę łączącą no, moje kochane miasto, mój Kraków, no tutaj z tym regionem.
Dzień wcześniej miał miejsce recital, który uroczyście zainaugurował nowe połączenia do stolicy Małopolski.
Boże, jaką żegnał ją pieśnią, pieśnią, taki drozd i kos.
Uskrzydlona dużą dozą dobrej muzyki publiczność, dnia następnego przybyła na lotnisko, które wciąż się rozwija.
W tej chwili nasza siatka połączeń dzisiaj Kraków, za chwileczkę ruszamy z Lwowem, 3 razy w tygodniu do Dortmundu, ale również dwa loty, dwa połączenia do Londynu, do Londyn Stansted i do Londyn Luton, jeśli chodzi o przewoźnika Wizz Airem i Ryanairem.
I moment, na który wszyscy oczekiwali zniecierpliwieni. Na płycie lotniska wylądował samolot z Krakowa. Pierwsza pasażerka otrzymała bukiet kwiatów, co stanowiło miłe zaskoczenie. Oczywiście nie umknęła uwadze mediów.
Bardzo miła niespodzianka, podróż minęła bardzo miło, obsługa perfekcyjna, lot wspaniale.
Nowa oferta to nowe możliwości kontaktu z kulturą obu regionów kraju. To podróż trwająca raptem godzinę 10 minut, co stwarza nieocenioną możliwość oszczędności czasu w pokonywaniu odległości ponad 450 km.
Żywność wysokiej jakości, produkt regionalny, tradycyjny i ekologiczny. Taki tytuł miała konferencja zorganizowana przez Urząd Marszałkowski. Producenci, restauratorzy, właściciele pensjonatów i gospodarstw agroturystycznych z Warmii, Mazur i Powiśla spotkali się w Starych Jabłonkach, żeby dyskutować i wymieniać doświadczenia na temat wytwarzania regionalnej żywności, ale nie tylko.
Z pewnością wszystkie kwestie są istotne, a więc świadomość tej dużej rodziny, która dba o dziedzictwo kulinarne, wsparcie samorządu województwa warmińsko-mazurskiego, wsparcie również instytucjonalne. Również trzeba odnajdywać się na rynku, trzeba po prostu też tą dystrybucją żywności w jakiś sposób nie tylko reklamować, ale po prostu zwyczajnie zarabiać.
Oprócz informacji typowo gospodarczych i biznesowych, podczas konferencji można się też było dowiedzieć m.in. o historii kulinarnej naszego regionu, o tym, jak ważne jest krzewienie kulinarnego dziedzictwa i powrót do tradycyjnych potraw.
Jest to ważne dla turystyki, dla oferty gastronomicznej, a więc dla biznesu, dla miejsc pracy, dla promocji i w tym sensie może być pożyteczne, żeby ta opowieść o jedzeniu, lokalnym jedzeniu współgrała z zabytkami, ze zwiedzaniem, z jakimiś postaciami znanymi w regionie, na przykład tutaj z Krzyżakami, Kopernikiem czy Prusakami, Mazurami żyjącymi przed wojną. Między innymi, nie tylko oczywiście.
Konferencja zorganizowana przez Urząd Marszałkowski to była doskonała okazja do wymiany doświadczeń pomiędzy producentami żywności regionalnej. Ci, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z wytwarzaniem tradycyjnych wyrobów, mogli posłuchać rad swoich bardziej doświadczonych kolegów, którzy na trudnym rynku utrzymują się już od kilkunastu lat.